Siema.
Siemano, z kim mamy przyjemność?
Ja jestem Eustachy. Eustachy Motyka.
Eustachy Motyka skąd?
Tutaj ze studia. Na górze.
Słabo cię słyszę, jakbyś mógł głośniej, albo bym reżyserkę poprosił.
Jestem, jestem Eustachy, Eustachy Motyka ze studia na górze.
Ja wiem, co to jest.
To jest Adi? No właśnie coś, coś przypomina.
Dobra, słuchajcie. Ja mam dla was wyzwanie. Zróbcie fikołka na tym stole.
Czemu na stole?
Kto nie zrobi, to jest słabiak i przegrywa.
A, a jak ja się z tego stołu spierdolę?
Dawaj.
Adi tu chce chyba, żeby ktoś kontuzję złapał przed walką.
Nie no tak, to to jest zbyt, zbyt duży hardcore, mogę ci walnąć fikołkę?
Dawaj fikołka, nie pierdol.
Dobra, Robalini może walnąć, ja mu...
To może, to może pod stołem.
Słuchaj, nie, ja, ja Robalini mu walnę donata, to on walnie fikołka tutaj. Ile chcesz, pięć dyszek?
Dawaj.
Dawaj, fikołka.
Pięć dych najpierw.
Dobra, trzymaj, trzymaj na... O, trzymaj, pięć dyszek wali, daj mu pięć dyszek, niech fikoła wali. Dosprzedaj na kurwa, on wszystko za hajs zrobi.
No to czekamy <laughs> na fikołka.
Daj mi jeszcze drugie pięć dych, jak zrobi.
Za pięć dyszek.
A co?
Załóż sobie to na szyję.
No nie, to jest napięte na plecach.
Ale to mówię, podnieś sobie. Z reżyserki może sam jesteś napięty.
Dawaj tego, dawaj tego fikołka.
Załóż sobie to na szyję, o tak coś ściągnij, załóż.
Jak mi się fikołka robisz, to kurwa stopień za nartę.
O.
O kurwa.
Ty on świecę zaraz pierdolnie, a nie fikołka, chłopie.
Jak pani na wielkie.
Ty no nie, on fikołka nie umie zrobić, co to kurwa ma być?
Kurwa, nie da się tu zrobić, bo to zakręcone jest.
Kurwa, zwrot pieniędzy, co to jest, chłopie, fikołek miał być.
To jest zakręcony stół.
Ja, ja może panów z ochrony poproszę, żeby go złapali, jakby się spierdolił z tego stołu.
Dawaj!
Ty, chłopie, on nie wie, jak się fikołkę robi.
Za, a zaliczamy to?
Nie, dobra, słuchaj, jak ja patrzę, no niech będzie, jak ja patrzę, chłopie, na ciebie i na twoje ruchy, to ja coś czuję, że ty tak w pizdę dostaniesz, chłopie, że dopiero nauczysz się chodzić. Zakręcony to ty, kurwa, masz garnek, chłopie, że ty fikołka zrobić nie umiesz.